Szliśmy przez Starówkę i tych ludzi było bardzo mało. No i myśmy zaczęli zwyczajnie szukać pochodu, jakiegoś zgromadzenia większego. W końcu szliśmy Marszałkowską w, takim, w takiej grupie mniej więcej półtora tysiąca osób. Zagazowali prawie całe centrum miasta. Zupełnie. Nigdzie nie było wolnych przestrzeni od gazu. Byliśmy rozbici, po prostu no, uciekaliśmy na wszystkie strony. W sumie tam policzono i to były oficjalne statystyki, że było piętnaście tysięcy osób na ulicach, co było dużo za mało, żeby wygrać. To jednak widać, że wyszli przede wszystkim studenci, taka młoda inteligencja.
Widać było, że nie ma, że tak powiem, atmosfery do mm, tego typu większej akcji. W Warszawie trudniej było mobilizować zakłady pracy do tego typu ostrych wystąpień, bo były pod bezpośrednim nadzorem Komitetu Centralnego. Ta dynamika była w tych innych regionach.
Tego dnia w całej Polsce, w sześćdziesięciu sześciu miastach, protestowało ponad trzysta tysięcy osób.
To były w jednego dnia największe manifestacje uliczne w historii Polski.
Tak duża frekwencja na solidarnościowych demonstracjach się już nigdy nie powtórzyła.
Widziałem śmierć człowieka. Zobaczyłem pierwszy raz w życiu, jak ginie człowiek. Widząc to, co się dzieje, byłem absolutnie pewien i przez długi okres czasu byłem pewien, że człowiek, który został przejechany, po prostu zginął. On mi opowiadał później, że miał świadomość, dopóki spód samochodu nie przeorał mu pleców i stracił przytomność. Ten materiał, on wypłynął dosyć niedługo w Perymeczu pod tytułem Śmierć polskiego Gawrosza.
W Gdańsku zginął portowiec. Jakiś zomowiec strzelił temu człowiekowi z bliska w tył głowy i zabił go.
Jak padła komenda, rozchodzimy się, to wtedy milicja użyła gazów, petard, później nadjechała Nyska. Gonili nas tym samochodem i to wyglądało tak jakby polowanie na zwierzynę, nie? Polowanie na kaczki. Pogonili nas przez ten mostek. Pamiętam bieg Michał pierwszy, ja biegłem za nim. I jak on dostał, to taki strumień krwi mu z tyłu wypływał. Nawet nie byliśmy w stanie mu udzielić pomocy, bo jechali za nami, nie? Żeśmy uciekli i tak doszliśmy do mnie do domu. Rozpłakałem się tu. Bo tak mogłem być ja. Nie mógł być Adam, mógłbym, mogłem być ja.
Nie mamy wiadomości, żeby ktoś umarł. Istnieją takie pogłoski, wiem o tym, nie ma potwierdzenia.
Mąż był zastrzelony. Dawali rozkaz, żeby strzelać do ludzi z ostrych. I ludzie zginęli, trzy osoby zginęły. Nie mogłam sprawiedliwości odnaleźć, bo mecenasowie wtedy nie chcieli nawet z nami rozmawiać, bo bali się.
Zabójstwa zbiorowe, tak jak na przykład Lubin, było to ćwiczenie na żywym organizmie, jak organizm zareaguje na tego typu wydarzenia.
Władze twierdziły, że rzekomo strzelali funkcjonariusze odcięci, zagrożeni przez manifestantów, co było nieprawdą, ale przede wszystkim przestrzelano broń, z której oni strzelali, aby nie można było ustalić, który z nich spowodował śmierć danej osoby. Nigdy wcześniej i nigdy później w czasie tłumienia demonstracji w latach osiemdziesiątych nie było tak dużo ofiar śmiertelnych.
Ta ilość ofiar, które naprawdę padły, była dla władzy no, optymalna. Zastraszyła społeczeństwo, ale nie przekreśliła jakiejś, jakiejś przyszłości swojej.
Ostatnio w kraju wystąpiły równe, różne zamieszki. Róż, w różnych miastach były demonstracje. Czy to pomaga nam w wyjściu z kryzysu? Wydaje mi się, że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje.
W wyniku manifestacji trzydziestego pierwszego sierpnia ponad pięć tysięcy osób zostało zatrzymanych.
Większość oczywiście demonstrantów stawiana była przed kolegiami do spraw wykroczeń. To była jakaś taka parodia wymiaru sprawiedliwości.
Pan y, oto tym przedmiotem zaatakował funkcjonariusza Milicji Obywatelskiej. Tak, nie przyznaje się pan.
W ogóle się nie przyznaję do tego.
Kolegium do spraw wykroczeń to dostawał albo grzywnę, chociaż one były bardzo wysokie te grzywny, albo dostawał karę aresztu. Najczęściej było tam od dwóch tygodni do trzech miesięcy aresztu.